Witaj. Czy słyszałeś kiedyś o konopiach oraz o ich niezwykłych właściwościach zdrowotnych? Na wstępie warto zauważyć, że wyróżniamy trzy rodzaje konopi. Indyjskie, indica, duża zawartość THC, krótkie i krzaczaste. Siewne, sativa, duża zawartość CBD, wysokie i smukłe. Oraz dziko rosnące małe krzaki nazywane ruderalis. Bardzo wielu ludzi mylnie uważa, że wszystkie te rośliny są jednym i tym samym. Okazuje się, że konopie siewne nie uzależniają, a wręcz przeciwnie, zawierają substancje, które mają właściwości zdrowotne. Właśnie teraz, kiedy naukowcy zauważyli tę różnicę, mamy szansę po wielu latach powrócić do uprawy tej wspaniałej rośliny. Może to w efekcie doprowadzić do sytuacji, że wielu ludzi będzie mogło zwalczyć choroby, które wydawały się być nieuleczalne. Pewnie zastanawiasz się, jak to jest możliwe. Kluczem do zrozumienia jest poznanie, jak działa układ endokanabinoidowy i za jakie funkcje organizmu on odpowiada. Układ ten reguluje wszystkie podstawowe funkcje naszego organizmu, m.in. nastrój, sen, rozwój, apetyt, pamięć, ból, metabolizm i odporność. W jego skład wchodzą receptory CB1 oraz CB2. Czym są owe receptory? Receptory CB1 znajdują się głównie w mózgu i układzie nerwowym, a receptory CB2 w układzie odpornościowym. Nasz organizm wytwarza endokanabinoidy, ale w związku z warunkami, w jakich dzisiaj żyjemy, zanieczyszczona gleba, zanieczyszczona woda oraz zanieczyszczone powietrze, przetworzona żywność, wszechobecny stres oraz nieustający pośpiech produkuje ich za mało. Przez to może pracować nieprawidłowo, a wtedy narażamy się na różnego rodzaju choroby. Dlatego, aby twój organizm działał prawidłowo, należy mu dostarczyć kanabinoidy, a największe ich stężenie jest w konopiach. Jednym z wielu występujących w nich kanabinoidów, a zarazem bardzo ważnym dla naszego zdrowia, jest CBD. Ludzie przyjmujący olejek konopny z zawartością CBD zasilają swój układ endokanabinoidowy, co w rezultacie powoduje zwalczanie wielu poważnych chorób. Zauważono, że konopie dają ogromne korzyści zdrowotne, a ludzie, którzy zaczęli używać olejków z zawartością CBD, byli w stanie skutecznie pokonać m.in. padaczkę i cukrzycę, stwardnienie rozsiane, choroby nowotworowe, choroby tarczycy, choroby Parkinsona i Alzheimera. Czy chociażby tak przyziemne problemy jak brak odporności wśród dzieci. CBD jest obecnie przedmiotem bardzo dużej ilości badań, zarówno laboratoryjnych, jak i klinicznych. W odróżnieniu od farmaceutyków, CBD charakteryzuje się brakiem toksyczności oraz działań ubocznych. Można go stosować zarówno u małych dzieci, jak i u osób starszych. Przyjmowanie olejku CBD jest bardzo bezpieczne, ponieważ nie ma możliwości przedawkowania go, nawet po przyjęciu dużej dawki.
Konopie siewne są niezwykłym cudem natury. Również Ty możesz na nich skorzystać. Jeżeli chcesz dowiedzieć się, jak te wspaniałe rośliny mogą wpłynąć na zdrowie Twoje oraz Twoich bliskich, kliknij w przycisk dalej.